Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
11 listopada 1918 roku. Agencja Hawasa donosi z Compiègne. W dniu dzisiejszym podpisano zawieszenie broni. Na linii frontu przerwano działania wojenne. Straty wojenne Francji 850 miliardów franków. Liczba poległych żołnierzy 1 300 000. Na miejsce każdego krzyża potrzebny żywy człowiek.
Z pomocą Francji przychodzimy my, polscy robotnicy i rolnicy. Sprzątamy pobojowiska, odbudowujemy zniszczone miasta i fabryki. Dziś jest nas we Francji przeszło 500 000.
W lyońskim okręgu kopalń 50 tysięcy.
W hutach Francji Wschodniej 70 tysięcy.
W okręgu paryskim 180 tysięcy.
W okręgu Francji Północnej 200 tysięcy.
Pracujemy w przemyśle i górnictwie. W niektórych zakładach liczba naszych dochodzi do 50% zatrudnionych.
Mieszkamy w koloniach fabrycznych. Niektóre z nich noszą nawet polskie nazwy.
W każdym domu fabrycznym znajduje się kilka trzy- lub czteroizbowych mieszkań robotniczych. Do każdego mieszkania należy oddzielny ogródek.
Można tu warzyw posadzić dużo. Naszą polską kapustę, no i wszystkiego po trochu. My urządziliśmy sobie ogród kwiatowy, ażeby stary po pracy miał gdzie wypocząć. Co prawda dorobił się już teraz cygara, no już tak ciężko nie pracuje jak dawniej. Nawet w Polskim Banku Opieki na książeczce mamy już sporo.
No, no, nie gadaj za dużo.
A co to, wstyd? Aż Tukluć się wstydzi, że ten sklep założył.
Faktycznie przyjechałem tutaj jako prosty robotnik, a obecnie sklep posiadam. To wszystko przez to, że pracy się nie bałem. Nie ja jeden tylko. Sporo jest takich, co sklepy pootwierali, gazety polskie wychodzą, doktora mamy Polaka. Mówią, że nasze kupiectwo miliard franków warte do kupy.
Restauracja we Francji jest miejscem codziennych spotkań. Polacy przyjęli ten zwyczaj. Proszę pana, jak wam się powodzi we Francji?
Nie najgorzej. Przedtem dużo zwalniali, to bieda była, ale teraz nie redukują.
W kraju nam tęskno.
Trudno francuską mowę pojąć.
Przepraszam. Ciężko nam się po francusku dogadać, to prawda, ale tam, gdzie zamieszkujemy w większych gromadach, tam mowa polska ma swoje znaczenie i Francuzi naszego języka się przyuczają.
A jakie są stosunki z Francuzami?
Byle tylko w politykę się nie wydawać. Cudzoziemcom to nie jest dozwolono. Chyba się ma obywatelstwo francuskie. W ten czas wszystko wolno.
A czy dużo takich?
Mało! Wstydzą się, dlatego nie zamieniają.
Ja zmieniłem. Na paszporcie jestem Francuzem, ale w duszy Polakiem byłem i zostanę przez całe życie. Paszport, panie, to nie wszystko. Polskie serce to grunt. Bo widzi pan, ja jestem z Proszowic. Daleko stąd. Utknął tu człowiek, czarny kraj, a do Proszowic daleko.
Polskiego wychodźcę spotykamy również na południu Francji. Uzyskane tutaj przez Polaków dzierżawy rolne opierają się na prawie polowizny, polegającym na równym podziale dochodu z ziemi pomiędzy jej właściciela a dzierżawcę. Polscy wychodźcy dają sobie dobrze radę na tym obcym terenie. Gospodarstwa ich stają się coraz zasobniejsze i służą nieraz za wzór dla ludności miejscowej.
Dobrze tu, panie, na roli. Roboty nie brak i o ziemi nie trudno, bo Francuzi sami do miasta ciągną, a Polakom nie pozwalają na osiedlenie. No, choć co prawda i nasi mają pewniejsze te pieniądze, które niby z wypłaty jako robotnicy utrzymują. To też ziemia stoi odłogiem. A dobrze tu, pani, na roli, tylko trzeba tej wytrwałości, no i serca do pracy.
Daleko nam tu osadnikom jednemu od drugiego. Dzieci polską mowę zapominają.
Młodzież wychodźcza zorganizowana jest we Francji w licznych stowarzyszeniach sportowych. Obozy letnie gromadzą dzieci polskie z całego kraju i krzepiąc tężyznę fizyczną, umacniają równocześnie poczucie narodowe młodzieży. Nadejdzie czas, że zajmiemy miejsce starszego pokolenia, to też losy polskich środowisk zależą od zapewnienia nam polskiego wykształcenia od lat najmłodszych.
Un mètre, c'est 100 centimètres.
Un mètre, c'est 100 centimètres.
Un centimètre, c'est 10 millimètres.
Un centimètre, c'est 10 millimètres.
Un kilomètre, c'est 1000 mètres.
Un kilomètre, c'est 1000 mètres.
Un mètre, c'est 100 centimètres.
Un mètre, c'est 100 centimètres.
Własnych szkół polskich nie posiadamy. Organizujemy natomiast nauczanie polskiego języka, gdzie tylko możemy. Prowadzimy te lekcje nie tylko przez polskich nauczycieli w użyczonych nam przez Francuzów lokalach szkolnych, lecz również prowadzimy je sami my, robotnicy, w naszych mieszkaniach w czwartki po godzinach pracy. Nazywamy to kursy czwartkowe.
Jedna jest Polska, jak Bóg jeden w niebie.
Wszystkie me siły jej składam w ofierze na całe życie, które wziąłem z ciebie, cały do ciebie, ojczyzno, należy. Twych wielkich mężów przykład doskonały, twych bohaterów wielbię święte kości. Wierzę w Twą przyszłość pełną wielkiej chwały, potęgi, dobra i sprawiedliwości. Wiem, że nie ucisk i chciwe podboje, lecz wolność ludów szła pod Twoim znakiem, że nie ma dziejów piękniejszych niż Twoje i większej chluby niźli być Polakiem.
Wszędzie jest Polska, gdzie są Polacy.